Cześć, z tej strony Kamil, witam Cię na moim kanale. Może już byłeś tutaj i widziałeś filmy karawaningowe. Dzisiaj będzie z innej beczki, opowiem Ci, jak to jest prowadzić własną wypożyczalnię sprzętów budowlanych. Wypożyczalnię założyłem w tym roku, więc jestem na świeżo, więc mogę Ci powiedzieć, co mnie zaskoczyło po założeniu tego typu działalności, jakie są plusy, jakie są minusy, ile można na tym wszystkim zarobić, bo to na pewno wielu interesuje. I jeśli myślisz o podobnej działalności, to ten film może Ci sporo rozjaśnić. Zakładając tą działalność, sam szukałem informacji w internecie i niestety na wiele pytań nie znalazłem odpowiedzi. Gdybym znalazł, to na pewno postąpiłbym inaczej w pewnych sprawach. Zaczynamy, lecimy do materiału. Zacznijmy od tego, skąd wziął się pomysł na otworzenie wypożyczalni sprzętów budowlanych. Z zawodu jestem nauczycielem matematyki, więc totalnie odległa liga, zupełnie inna branża. Nigdy wcześniej nie byłem związany z tym typem działalności, ale kupiłem dom z dużą działką i na tej działce było bardzo dużo pracy, szczególnie prac ziemnych. Więc pierwszym takim potrzebnym narzędziem była kop- koparka. Miałem do usunięcia kilkadziesiąt drzew, znaczna część działki była porośnięta jakimiś akacjami, krzewami, zaroślami i musiałem to wszystko wykarczować. Chciałem wypożyczyć taką maszynę, ale był problem z terminami. Ceny były dość duże, bo na czas, który chciałem wypożyczyć, to wyszła, pamiętam, jakaś suma kilku tysięcy złotych. I stwierdziłem, że kupię mini koparkę. Kupię mini koparkę, popracuję tą mini koparką tutaj przez rok, wykonam wszystko, co mam zrobić i później ją sprzedam. I nawet jeśli finalnie będę stratny, to prawdopodobnie wyjdzie to tyle, co bym wynajmował, a zdobędę jakieś nowe doświadczenie. Będę pracował na własnym sprzęcie. No i kupiłem tą mini koparkę. Zacząłem nią wyrywać te drzewa, kopać jakieś tam, równać podwórko, inne tego typu klimaty. I puściłem ogłoszenie na O L X-a, że hej, wynajmę mini koparkę, bo tutaj w okolicy nikt takiego ogłoszenia nie miał, nie było do wynajęcia, więc mówię, zbadam rynek, a co mi zależy, próba, nie strzelba. No i telefon zaczął dzwonić. Zaczęli dzwonić ludzie, wypożyczać, zaczęli pytać, a ma pan może wozidło do tej koparki? A może ma pan wiertnicę, bo tutaj chcemy robić jeszcze płot panelowy i fajnie byłoby, jakby była wiertnica. A może zagęszczarka albo jakiś skoczek. I nagle ludzie zaczęli pytać przy tej koparce o tyle sprzętów, że pomyślałem, kurczę, zrobić tutaj wypożyczalnię sprzętów. Sprzęt przyda się mi podczas prac budowlanych, które tutaj wykonuję, a jednocześnie będę miał jakiś z tego pasywny dochód.
Więc dlaczego nie? No każdy z nas marzy o pasywnym dochodzie, nie? Kupujemy sprzęt, wynajmujemy, siedzimy w domu, pijemy kawkę z żoną, oglądamy jakiś ulubiony film na, na YouTubie, na swoim ulubionym kanale, a tutaj maszyny na nas pracują. No, tak myślałem, że to <laughs> wygląda, przyznam. No, rzeczywistość okazała się trochę inna, ale o tym później. Trudności, których się nie spodziewałem. I tutaj, gdybym na początku działalności wypisał taką listę trudności, to byłaby bardzo krótka, pewnie zajęłaby jedną czwartą kartki. Dzisiaj myślę, że na dwóch, trzech kartkach bym się nie zmieścił. Przede wszystkim to, jak sprzęt jest eksploatowany. Wydawało mi się, że jeśli kupię nowy sprzęt, to przez okres gwarancji będę miał spokój, jeśli chodzi o serwisowanie tego sprzętu. No oczywiście trzeba co ileś roboczogodzin wymienić olej w koparce czy w ładowarce. Trzeba wymieniać paski, choć nie sądziłem, że tak często. Ale okazuje się, że nawet nowe maszyny są awaryjne i przykładem może być ta maszyna. To jaka jest największa wtopa wypożyczalni? Koparka łańcuchowa. Tego produktu na pewno bym nie kupił drugi raz. Zapytacie, co się stało? No, była wypożyczona dwa razy. I raz, że łańcuch się bardzo mocno eksploatuje, bo już po drugim najmie widziałem, że ktoś miał ziemię z kamieniami i ten łańcuch już jest poharatany. Eee, więc myślę, że kilka takich najmów i, i łańcuch będzie strzelać. No to to, co się stało, to po prostu zatarły się chyba łożyska, bo po odpaleniu e, staje dębem. I powiecie, przecież Kamil, możesz ją zreklamować, masz nowy produkt, yy, więc weź to zreklamuj i tyle, niech naprawiają. No pewnie mogę to zreklamować i właśnie yy, <laughs> boksuję się z firmą, od której to kupiłem. No bo problem jest taki, że to waży ponad dwieście kilo, że trzeba to spakować, trzeba to rozebrać, rozkręcić. I przez pewien czas wahałem się, czy sam tego nie naprawię, ale brakuje mi na to czasu, no i finalnie stanęło na tym, że dogrywam temat tego, kto pokryje koszty <laughs> wysyłki, no bo jednak dwa użycia i maszyna nie działa, no to chyba nie powinno tak być. Dlatego nie, nie polecam, nie polecam firmy <laughs> na literkę C z czerwonym kolorem. No, no i zainteresowanie co prawda tym sprzętem nawet całkiem duże jest, więc jak tylko ją naprawię, to już mam parę osób tam zainteresowanych coś sobie przekopać pod kabel czy odwodnienie. Więc myślę, że jeśli nie będzie dalej awarii, to, to coś zarobi, ale czy się zwróci? Hard to say.
Ilość awarii okazała się bardzo duża. W sumie to jedna trzecia sprzętów już zaliczyła jakąś małą wtopę, a to gdzieś gaźnik nie był do końca wyregulowany albo po prostu silnik zaczął przerywać. Gdzieś pękł wąż hydrauliczny, e, wąż od paliwa, gdzieś coś się zsunęło, gdzieś spalił się pasek, gdzieś zatarło się łożysko. No, tych przypadków przez niecały rok prowadzenia e, działalności już było kilkanaście i często wyłączały maszyny na kilka dni z użytku, no bo trzeba zamówić część, trzeba zastanowić się, czy zgłosić to na gwarancję i czekać dwa tygodnie na uznanie gwarancji, później na samą naprawę, więc to jest na pewno rzecz, która mnie zaskoczyła. Zaskoczyło mnie też podejście ludzi. Naiwnie myślałem, że każdy będzie podchodził tak, jak ja bym podszedł do tematu, czyli jeśli biorę sprzęt w jakimś stanie, to staram się go zwrócić w stanie niepogorszonym. Jeśli biorę sprzęt z pełnym bakiem, to oddaję go z pełnym bakiem. Jeśli biorę czysty sprzęt, to oddaję czysty sprzęt. Wiele osób tak nie myśli i mimo, że w regulaminie to wszystko jest zapisane, no to często odbiór sprzętu odbywa się późnym wieczorem, nie jestem w stanie wszystkiego zauważyć i nagle rano się okazuje, że tak, że sprzęt jest brudny, że gdzieś tam paliwa nie było jednak tyle, ile podczas wynajmu. Zawsze staram się dawać sprzęt z pełnym bakiem. Albo okazuje się, że koparka jest otarta, e, czy też e, komuś spadła gąsienica i nieumiejętnie ją nakładał, uszkadzając ją. No to są takie rzeczy, których jeśli nie zauważę od razu przy odbiorze sprzętu, to później ciężko się e, dochodzić. E, prawda jest też taka, że osoby, które tutaj wynajmują, to jest zazwyczaj społeczność lokalna, bo wypożyczalnię prowadzę na małej wiosce, to jest w ogóle też kolejny aspekt, o którym powiem. Więc no, jest specyficzna relacja z klientem. Kolejny właśnie temat to jest temat klientów. Mieszkam na małej wiosce liczącej kilkaset osób, leżącej około dwudziestu kilometrów od trzydziesto-czterdziestotysięcznego miasta. Wiedziałem, że to będzie problem, no bo trzeba dojechać, dojazd chwilę trwa, ale sądziłem, że zainteresowanie będzie większe. Jednak dla wielu osób lokalizacja jest ważniejsza niż cena. Czas, który mają poświęcić na dojazd po sprzęt, jest ważniejszy niż to, czy sprzęt jest nowy i czy jest w dobrej cenie. Widzę, że ludzie chcą mieć szybko i tu, teraz na miejscu, bez dalekiej jazdy. Więc na pewno gdyby wypożyczalnia była w lepszej lokalizacji, to dzisiejsze wyniki finansowe podejrzewam, że nawet mogłyby być trzykrotnie wyższe. No i bazuję tutaj nie na swoich gdzieś tam wymarzonych liczbach, ale na relacjach osób, które prowadzą podobną działalność właśnie w nawet niewielkich powiastowych miastach. Kolejna wada, o której nie miałem pojęcia, to Waga sprzętów i ból kręgosłupa wynikający z pracy z tymi sprzętami. Zagęszczarka sto kilo, dwieście kilo, skoczek osiemdziesiąt, zacieraczka do betonu też pewnie koło stówki, łyżki do koparki też swoje ważą, a najazdy to już nie wspomnę. I po prostu codziennie człowiek to dźwiga, przesuwa, podnosi, rwie. Mój kręgosłup miał dość już po miesiącu i do tej pory cokolwiek nie dźwignę, to czuję ból w odcinku lędźwiowym. Więc nawet jak przyjeżdżają coś wypożyczyć, to wszędzie gdzie mogę podjeżdżam tym swoim małym bobcatem, odpalam e, widla, widły, jakieś liny i co się da, to dźwigam, tylko żeby nie rękoma, bo, bo naprawdę mój kręgosłup dostał, dostał totalnie w tyłek i tego się nie spodziewałem. No nie myślałem o tym, nawet cieszyłem się, mówię, a trochę zażyję ruchu, fajnie sobie podźwigam. E, no nie, dramat. To z tym jest dramat. Kolejna trudność to nieregulowane godziny pracy. Oczywiście mógłbym wywiesić regulamin, że jestem czynny od godziny siódmej do piętnastej, ale wtedy straciłbym znaczną część klientów. Jednak tu, na wiosce, gdzie mieszkam, bardzo istotne jest to, żeby być elastycznym, że klient, nie wiem, zejdzie mu gdzieś dłużej z tą maszyną i chce ją zwrócić o godzinie dwudziestej albo wypożyczyć ją o godzinie dwudziestej, bo już od szóstej rano wjeżdża mu e, wóz z betonem i, i potrzebuje już mieć wtedy, nie wiem, wibrator do betonu, więc ta elastyczność godzinowa jest tutaj bardzo istotna. No i to też y, często powoduje takie sytuacje, że wydanie maszyny jest o godzinie szóstej trzydzieści, a, a na przykład ktoś zwracał koparkę o dwudziestej drugiej, a jeszcze są obowiązki domowe, jeszcze jakiś gdzieś tam sport, takie rzeczy i zdarza się, że ta pobudka rano to jest, jest ciężka, albo, albo po prostu dzień jest nienaturalnie wydłużony, gdzieś to burzy takie plany dnia jak wyjazd na zakupy. To na pewno nie sądziłem, że będzie aż tak, no ale czas pokazał. No ale powiesz, to co, ten biznes ma tylko minusy? Może są jakieś plusy? No i dobra, nie poruszając aspektów finansowych, oczywiście, że są plusy. W swojej pracy zawodowej pracuję online i nie mam na co dzień kontaktu z ludźmi. Jestem ekstrawertykiem, uwielbiam ludzi, ładuję się od ludzi i przechodząc do pracy zdalnej nagle poczułem pustkę. Poczułem, że czegoś mi brakuje, brakuje mi ludzi i ta praca to mi daje. Daje mi kontakt z ludźmi, to jest dla mnie największy plus, ponieważ mogę poznawać ludzi, uwielbiam poznawać ludzi, uwielbiam słuchać ich historię, poznawać ich życie i ta praca mi na to pozwala. Poznałem już dziesiątki naprawdę fajnych osób, ciekawych osób i to jest największy plus płynący z tej pracy.
No i zagęszczarka pojechała, jedna, druga, pracowity poranek, ale człowiek by sobie życzył samych takich pracowitych poranków.
Jeszcze kilka maszyn ma dzisiaj wrócić. No sierpień jest taki mocny, jeśli chodzi o wypożyczanie. Sprzętów już tam część tylko została. No i prace serwisowe. Zbliża się jesień, więc przede mną dużo prac serwisowych, bo już gdzieś gaźnik przerywa, już kurczę coś gdzieś kabel jest uszkodzony, więc jesień i zima, kiedy będzie wolniej, to, to będę sobie dłubał.
Kolejny plus jest to elastyczność, bo mogę dzisiaj powiedzieć, ok, zamykam firmę na dwa dni, wrzucam wcześniej jakieś ogłoszenie, że nie będzie czynna. Jeśli ktoś chce wynająć maszynę na te dwa dni, to nawet rzucę tą maszynę na dzień dłużej. On i tak wykona swoją robotę w ciągu tych dwóch dni. Ja nie będę stratny, bo jej bardziej nie wyeksploatuję. On będzie zadowolony, bo ją wynajmie, a ja te dwa dni mogę jechać z dziećmi na jakiś przedłużony weekend, gdzieś pojechać, odpocząć. To też nie jest tak, że muszę siedzieć całe osiem godzin w wypożyczalni i wiecie, wypatrywać klienta, czy, czy jest. Są dni, gdzie nie ma w ogóle klientów, nie? A są dni, gdzie jest ich ośmiu e, i czy dziesięciu i jest naprawdę potężny ruch, bo tu trzeba coś umyć, tu trzeba coś wyregulować, tu trzeba coś wydać, dowieść, przywieźć, więc są dni, gdzie od rana do wieczora coś się dzieje, ale tak jak wspomniałem, są takie dni, gdzie nic się nie dzieje i, i wtedy można zająć się jakimiś swoimi innymi, innymi zajawkami. I to, co interesuje Was najbardziej, to na co wszyscy czekali, czy to się opłaca. Można otworzyć wypożyczalnię za sto tysięcy, można otworzyć za sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt to jest taki budżet, że już można coś mieć fajnego, fajny asortyment. No, ja wydałem prawie dwa razy tyle i z perspektywy czasu żałuję. Poszedłem za grubo. Raczej gdybym miał drugi raz otwierać wypożyczalnię, to po prostu rzuciłbym ogłoszenia sprzętu, który chcę kupić, zobaczył, czy ludzie będą się odzywać i dopiero wtedy kupił dany sprzęt. Część sprzętów kupiłem w ciemno, bo wydawało mi się, że to będzie hit. Czytając po forach, na Facebooku, na jakichś grupach wypożyczalni, tak, to mi się wynajmuje, ten przedmiot rotuje, w pół roku się zwrócił. No i ja mam i na przykład w ogóle się nie wynajmuję, mam kilka takich produktów, o których zaraz Ci powiem. Ale właśnie to jest błąd, który popełniłem. Za dużo pieniędzy zainwestowałem w sprzęt na początku, nie sprawdzając, co będzie żarło, co na tym lokalnym moim rynku rzeczywiście się przyjmie, a co nie. I teraz tak, mam tutaj tabelę, w której mam wypisane wszystkie produkty, ich ceny zakupu, a także przychód, który wygenerowały od lutego tego roku, bo wypożyczalnia działa od lutego. I największym kite, hitem, <laughs> kitem, <laughs> największym hitem, jeśli chodzi o procentowy zwrot z inwestycji, zacieraczka do betonu. Tą maszynę kupiłem w ogóle nie myśląc, że to jest potrzebne, bo kiedyś robiłem wylewkę, nie korzystałem z takiej maszyny i tak mówię, dobra, kupię, będzie leżeć, to będzie leżeć, sprzedam ją po stratach najwyżej, jak się nie będzie wynajmować.
A maszyna w parę miesięcy się zwróciła i już teraz e, pracuje do przodu tak naprawdę. Co prawda jej eksploatacja jest kosztowna, bo co chwilę wymieniam paski, wymieniam e, łopatki, ale mimo wszystko odejmując te koszty, to ona całkiem fajnie zarabia i mocno rotuje. Wertykulator do trawy bardzo fajnie. Ponad trzydzieści procent to jest wozidło. Wozidło zarobiło ponad trzy tysiące złotych, taka taczka elektryczna. E, no może dlatego, że dużo osób bierze to na długi termin. Jakiś zakład zieleni miejskiej wypożyczył to na tydzień. Ktoś tam kiedyś wziął na kilka dni. Więc w głowie mam tak, że to wozidło wcale się tak często nie wypożycza. Bo często nie, ale jeśli już ktoś wypożyczy, to na długi e, okres e, czasu. Więc tu mam całkiem spory zwrot. E, jeśli chodzi o największy wolumen zarobku, no to przede wszystkim mini koparka. Mini koparka e, zarobiła tutaj no już prawie pięciocyfrowy wynik, więc fajny pieniądz, prawie dwadzieścia procent stopy zwrotu, więc jestem zadowolony. Co prawda rok czasu ma ta mini koparka i jak się na nią spojrzy, to aż się serce kraje, bo jest poobijana, porysowana, już ma luzy. No ale niestety nie każdy, kto wynajmuje, pracował kiedyś na minikoparce i to jest największy problem, bo pierwsze godziny oni uczą się pracy na tej minikoparce, a dopiero później ta praca już jest płynna i nie eksploatuje tak urządzenia. A więc wymieniłem Ci produkty, kilka produktów, które najfajniej rotują. Tak naprawdę jest ich tutaj piętnaście takich, które mają około dwadzieścia procent już zwrotu z inwestycji. Myślę, że do końca sezonu to spokojnie przerzuci trzydzieści procent. Niektóre już się zwróciły. Ale jakie są kity, czego bym nie kupił drugi raz? Przede wszystkim wcześniej wspomnianej koparki łańcuchowej, ponieważ jest to urządzenie, które psuje się strasznie i w wielu wypożyczalniach mają podobną opinię, że to urządzenie można mieć, bo może ściągnie klienta, ale ono na siebie nie zarobi. Chyba że kupisz jakieś markowe i będziesz mieć farta, że będzie długo się eksploatowało bezawaryjnie. Może wtedy. Kolejna rzecz, która się nie wynajmuje, może grupa rzeczy. Mała elektryka, czyli e, małe urządzenia elektryczne, Bosch, ukośnica, szlifierka jakaś mała do betonu, e, mały młot udarowy, czyli takie elektronarzędzia, które raczej każdy ma. Widziałem, że wypożyczalnie to mają, w mieście to się sprawdza pewnie, gdzie ktoś chce zrobić dziurkę w mieszkaniu, sobie lustro powiesić czy obraz. No nie ma młotu udarowego, więc jedzie i wypożycza to za tam pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Tu na wsi każdy taką rzecz ma na wyposażeniu, więc to w ogóle nie ma zero zainteresowania. Część rzeczy już zacząłem wyprzedawać, bo leży niepotrzebna.
Więc tych rzeczy drugi raz bym nie kupił. Generator prądotwórczy. Kupiłem duży generator prądotwórczy, wynajął się raz e, i stoi i patrzę na niego, zajmuje dużo miejsca, a nie generuje żadnego dochodu. Taki to generator. Wibrator do betonu. Myślałem, że będzie hitem. Wynajął się raz i od tamtej pory leży. Rębak, pilarka, agregat malarski, to też kupiłem porządny, sprzedałem go, bo w ogóle nie było zainteresowania. Drabina, nagrzewnice elektryczne, nagrzewnice olejowe, osuszacze, jak cię mogę, coś tam się wynajmują, ale łącznie zarobiły mi może tysiąc złotych, a wydałem na nie prawie dziesięć tysięcy, więc stopa zwrotu mizerna. Liczę na to, że przyjdzie jesień i zaczną rotować te osuszacze. No ale drugi raz na pewno tyle pieniędzy bym nie zainwestował. Kupiłbym jeden mały i zobaczył, czy będzie popyt. Przedłużacze, mafty oświetleniowe, czy też wentylator przemysłowy, to też się w ogóle nie wynajmuje. Okej, i zapytasz, ej, a co z jakimiś kradzieżami czy wyłudzeniami? Pierwszy wynajem, mega historia, ponieważ pierwszy wynajem to był gość, który wyłudził ode mnie odkurzacz piorący, nie chciał go oddać, przywłaszczył sobie. Jazda na policję, jazda pod dom, no naprawdę nerwów zjedliśmy co niemiara. Już po pierwszym wynajmie miałem dość tego i miałem ochotę pozwracać sprzęty, które się dało, resztę posprzedawać. Mówię, nie potrzebuję tych paru tysięcy złotych, mam fajny biznes, który mi daje całkowicie inną skalę dochodów. Znajdę sobie inny biznes, który pozwoli mi być bliżej ludzi. No ale na szczęście od tego pierwszego feralnego najmu później już wszystko ok. Zabezpieczam się jak mogę plikiem papierów, danymi od wynajmujących, kaucjami wysokimi i, i śpię spokojnie.
No i właśnie tak wygląda praca na wypożyczalni. Rano coś wyjeżdża, wieczorem zazwyczaj wraca. Tym razem w miarę spoko stanie. Maszyna dość czysta. Gdzieś ją tą przepłukam. Wyczyszczę filtry i jutro może jechać dalej, jeśli ktoś się odezwie, bo to jest kolejna wielka niewiadoma, czy maszyna będzie stała tydzień, czy jednak ktoś się znajdzie. Więc tak, żyjemy tu w takiej niepewności. Czy się wynajmie, czy się nie wynajmie, czy się zwróci, czy się nie zwróci. Dobra. Zrobię porządek w garażu i lecę dalej z filmem.
No dobra, zapytasz w takim razie, ile to zarobiło, bo wiem, że koparka mniej więcej tyle, wertykulator prawie się zwrócił, zacieraczka się zwróciła, to ile to łącznie daje? No raczej nie są to takie pieniądze, które pozwoliły zwrócić etat, bo e, na ten moment, e, nie będę tu podawał dokładnych kwot, ale stopa zwrotu to jest ponad trzynaście procent tego, co zainwestowałem. Liczyłem, że będzie zdecydowanie więcej. Nie jestem zawiedziony. Jest pewna sezonowość, jak była brzydka pogoda w maju na przykład, to się mało wynajmowało. Lipiec też dość słabo, ale byłem tydzień na wakacjach. Sierpień jest na przykład bardzo mocny. Więc wiem, że gdybym się zaangażował w stu procentach, może mocniej szarpnął marketing, to mogłoby być te parę e, tysięcy złotych więcej. No ale e, jest jak jest, akceptuję to w pełni. Na ten moment po prostu nie zakładałem, że to będzie moje główne źródło utrzymania i akceptuję to, co dał mi los. No, spodziewałem się, że będzie troszkę lepiej, ale czas pokaże. Może z czasem ludzie będą bardziej świadomi tego, że taka firma jest i po prostu będzie jakaś baza stałych klientów, którzy będą wynajmować, ale podzielę się tym z Wami w kolejnym filmie. Ok, jeszcze dla tych, którzy myślą otworzyć taki biznes i zadajecie sobie pytanie, czy to się opłaca, czy to mi się zwróci. Na pewno kluczowe jest lokalizacja, w której to otwierasz, ponieważ dziewięćdziesiąt procent moich klientów to są osoby mieszkające w promieniu dwudziestu kilometrów. A więc jeśli w promieniu dwudziestu kilometrów nie masz dużej konkurencji i mieszka dużo osób, buduje się dużo domów, na przykład mieszkasz gdzieś pod miastem, pod miastem, nawet myślę, że to jest bardziej atrakcyjna lokalizacja niż samo miasto, to, to spoko, to ja bym w to wszedł i wiem, że taki biznes jak mam dzisiaj, te maszyny, które mam dzisiaj, mogłyby mi wygenerować w rok Nie wiem, trzydzieści procent stopy zwrotu, myślę, że spokojnie, mówię nawet czterdzieści procent i, i popieram to też y, rozmowami z osobami, które prowadzą ten biznes. Wiem, że da się na tym zarobić, wiem, że można się tylko z tego utrzymać. E, więc na pewno lokalizacja. E, kolejna sprawa, no to badanie konkurencji, jaką masz konkurencję, jakie mają maszyny, e, czy mają stare maszyny, bo jest dużo wypożyczalni, które jadą na dwudziestoletnich zagęszczarkach i osoby do mnie przyjeżdżają wypożyczyć, bo jest nowa maszyna i jest niewiele drożej, a tam mają jakąś starą. Więc to, no i przede wszystkim asortyment, nie? Musisz sprawdzić, czy, bo może będziesz miał zainteresowanie na ładowarkę, ale ładowarka kosztuje sto tysięcy i sobie policz, czy ona ci się zwróci, nie? Przecież to też się eksploatuje, koszty naprawy są duże. Więc y, dobieraj taki sprzęt, który jak najszybciej ci się zwróci, a jego koszty eksploatacji są niskie. To tyle na dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia, cześć.